Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem Ryba Venryba, a to jest kolejny odcinek z prawdziwego życia Minecraft. Także wlatuje intro i my rozpoczynamy odcinek. Okej, słuchajcie, także co po ostatnim odcinku się tutaj zmieniło? Pogadałem z gościem tutaj tak naprawdę od farmy, jak pamiętacie, czy będę mógł tutaj pracować na tej farmie, którą w sumie pracę tutaj znalazłem w poprzednim odcinku. Ale i coś jest nowego na tablicy informacyjnej. Od teraz pracujesz na farmie, teraz możesz mieszkać w domku obok. O, super, czyli jednak dostałem tą pracę. Jeden dzień wynosi 200 zł zamiast 100 zł. O, to będę bogaty. Nasiona odkładam do skrzynki obok farmy. Tam właśnie widzę jakąś skrzynkę, także tak. Zjem sobie chlebka. Także w ogóle pod ostatnim odcinkiem wbiliście aż 10 łapek w górę, co oznacza, że na mój stan konta trafia 200 złotych. Jak widzicie, tutaj już mam przygotowane 200 zł za wasze łapeczki w górę właśnie znalezione. Także tak, wprowadzamy się do mojego domku. Welcome in my house. Witamy w moim domku. No domek jest przepiękny według mnie. O, w skrzynce znalazłem już motykę i nasionka. Dobra, to zaraz to zrobimy. Oprócz tego chcę jeszcze dzisiaj iść do sklepu po jakieś mini zakupki, pójść sobie do banku, żeby założyć konto, na którym będę mógł te pieniążki sobie przetrzymywać. I tutaj myślę zwiedzić tą wieżę. Myślę, że będzie to dobry pomysł. Także najpierw sobie tutaj wkładam, jak widać, chlebek i tutaj moje pieniążki na razie tutaj do, jak widać, może chlebek mi się przyda, do mojej skrzynki w domku nowo zakupionym. No i teraz tak naprawdę już tutaj idziemy posiać tak naprawdę już tutaj nasionka, niech sobie rosną. I za chwilę tak naprawdę po naszej pracy, za którą, tak jak właśnie tam farmer napisał, będę otrzymywać aż 200 zł zamiast 100 dziennie, co odcinek w sensie, no to będzie właśnie 200, także myślę, że to jest dość sporo pieniążków, także zaraz pójdziemy, myślę, że sobie do banku założyć konto, a później jeszcze na zakupki do jakiegoś sklepu. Także ja tutaj sadzę, sadzę, sadzę. Dobra, dobra, dobra i jest! Nasionka zostały, jak widzicie, posadzone. Chyba wszędzie już posadziłem. Super, super, także teraz poczekamy, aż nasze nasionka będą rosły. I co, ja najpierw chyba jednak polecę do sklepu, bo potrzebuję zrobić jakieś zakupki do mojego świeżo nabytego domu, także lecę oczywiście po pieniążki. Myślę, że weźmiemy sobie wszystkie dwie sztabki, bo jeszcze będę szedł do banku to odłożyć i myślę, wychodzimy, także kierujemy się już tutaj w stronę sklepu. Zobaczymy, co jest nowego do kupna, tak naprawdę, czy jest coś nowego do właśnie kupna w sklepie. Dobra, okej, nikt nie jedzie. Super, sklep spożywczy, oczywiście wchodzimy. Sklep otwarty, znowu dalej jest otwarty, okej. Myślę, że tak, na pewno bym chciał sobie kupić troszeczkę chlebka, to jest rzecz pewna, dlatego o, 10 sztuk jest za 8 dolców, myślę, że ja sobie wezmę, okej, 10 sztuk jest za 8, także będę miał tylko 8 dolców do wydania. Steki, może na razie nie, miksturki leczenia też na razie nie potrzebuję, piecyk, węgiel na pewno mi się przyda do piecyka, także wezmę, myślę, Jedną sztukę węgla na razie, wiecie, żeby nie przesadzać, bo jedna sztuka kosztuje aż 10 zł. I muszę troszeczkę ziemniaczków. Ile tam jest promocja? 10 sztuk 18, to wezmę też 10 sztuk ziemniaczków do mojego właśnie tutaj domku. Coś jeszcze jest ciekawego do kupienia. Nie, na razie nie. Także dzień dobry, witam tutaj pana sprzedawcę i za 10 ziemniaczków, 1 węgielek i 10 chlebków wyjdzie mi to 36 zł. Także daję tutaj panu jedną setkę i muszę sobie wydać, słuchajcie, 64 zł, czyli 64 zł, raz, 2, 3, 4, 5, 6 i tutaj 4 zł. Super, jak najbardziej. Także ja tutaj dziękuję za zakupy i do widzenia. Dobra, także ja jednak jeszcze lecę do mojego domku odłożyć od razu zakupy i od razu wsadzimy ziemniaczki do właśnie tutaj upieczenia. Mam nadzieję, że będą jakieś dobre ziemniaki tutaj na obiadek. O, tam już wszystko prawie urosło. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Myślę, że tak, jakieś tutaj złotóweczki sobie zostawię, a to wezmę do banku, żeby sobie... A jeszcze może tutaj jest jakieś 20 zł sobie zostawię. To tak, piecyk, do piecyka wkładam ziemniaczki, niech się już tutaj pieką, niech w piecyku się grzeje. Chlebki myślę, że wezmę sobie 5 i resztę odłożę i lecimy tak naprawdę już do banku, bo w naszym mieście otworzył się nowy bank, w którym pójdę założyć konto po prostu, żebym mógł tam część pieniążków właśnie przenieść do banku na moje konto. Także lecimy tutaj do banku, lecimy do banku. Z tego co pamiętam, to do banku szło się tędy. Tutaj musimy zakręcić w lewo w uliczkę, tak? Tędy się szło do banku. Tak, tędy się szło chyba do banku. Nie jestem pewien, dawno nie szedłem tutaj, tak naprawdę po tym mieście. Dość dawno był odcinek, ale spokojnie, już oczywiście jest. Dobra, wbijamy sobie tutaj do tego podziemnego przejścia. Super, zjemy sobie chlebka. Bardzo dobre są te bułeczki tutaj z tego naszego sklepu lokalnego, naprawdę mi smakują. Dobra, tutaj autostrada, jak widać na autostradzie dość duży ruch, jak w sumie zawsze, codziennie. No i co? Lecimy tak naprawdę już tutaj. O, jak widać, już tutaj znamy te okolice, mijamy po prawej budynek policji oraz stację benzynową BP. I teraz się zastanawiam, gdzie to było. Chyba bank był w tamtą stronę, o ile dobrze pamiętam. Dobra, to lecimy sobie szybko tutaj. I tutaj również mamy jakiś budynek, zobaczymy. Schronisko dla zwierząt. O! Słuchajcie, tu jest schronisko dla zwierząt. Słuchajcie, czy chcecie, żebym miał tutaj jakieś zwierzątko, prawdopodobnie psa w tej serii? Jeżeli chcecie, no to proszę bardzo, 10 łapek w górę i w następnym odcinku adoptujemy pieska, także mam nadzieję, że chcecie. I w tą stronę, z tego co pamiętam, był bank, ok? Tutaj jakiś sklep spożywczy, bardzo dobry. O, jest bank, dobra, super. Dzień dobry, dzień dobry, o, tutaj pan bankier, dobrze. I to jest konto dla mnie, rozumiem, tak? Konto bankowe numer 1, czyli to jest konto dla mnie, dobrze. No to tutaj będzie moje konto, przenoszę na nie 140 zł tutaj. Także dziękuję, do zobaczenia. Już tutaj, jak widzieliście, odłożyłem część moich pieniążków. Także co, myślę, że ja wracam do domu i jeszcze za chwilę sobie myślę, pójdziemy na tą wieżę widokową, zobaczyć, co tam jest. Też muszę się zapoznać tutaj z rozkładem jazdy pociągów tak naprawdę. Może byśmy pojechali na jakąś wycieczkę do jakiegoś innego miasteczka. Także myślę, żeby było ciekawie. Dobra, zjem sobie jeszcze tutaj chlebka. I już lecę w stronę domu, biorę, słuchajcie, pieniążki i myślę, że pójdziemy sobie na tą wieżę widokową. Wieża widokowa prezentuje się świetnie, jak było widać, także naprawdę, naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciekawie. Ile kosztowało wejście na tą wieżę widokową? Bo z tego co pamiętam albo 10, albo 20 zł. Także ja już tutaj lecę, dobra, niech tutaj przejeżdża ten autobus. Lecę do mojego domku po pieniążki, ponieważ właśnie wejdziemy sobie na tą oto tutaj wieżyczkę. Zobaczcie, no naprawdę wieża prezentuje się bardzo ładnie, jest bardzo wysoka. Także wchodzę do mojego domku, a jak widzicie, tutaj zboże urosło, zaraz będziemy musieli sobie je zebrać. Także tak, ja biorę te chlebki ze sobą i biorę 10 zł chyba tam było. Także biorę moje 10 zł i lecę, słuchajcie, na tą wieżę. Także bardzo ciekawie się to na razie prezentuje. No wieża z zewnątrz wygląda świetnie. Dzień dobry, sprzedawca biletów. Tak, koszt zwiedzania z wieży 10 zł. To jest ta wieża, którą widziałem w poprzednim odcinku. Także proszę tutaj dla pana 10 zł specjalnie ode mnie i wchodzę na wieżę. Dobra. Okej, ładnie wygląda, bardzo ładnie wygląda z zewnątrz. Tak oto, okej. Naprawdę bardzo ciekawie wygląda z zewnątrz. Dobra. I widzę, że wejście jest drabinką. No to lecę drabinką, jak wchodzę drabinką, to macie czas, żeby zostawić łapeczkę w górę, oczywiście po więcej filmów oraz pamiętajcie, 10 łapek w górę to adopcja pieska w następnym odcinku, a jedna łapka w górę to 20 zł dla ryby Venryby. Okej. O, tu mamy jakiś pierwszy taras widokowy, widzę, tam jest jeszcze drugi. I tu mam widok na całe nasze miasteczko, na całe centrum miasta tak naprawdę. No bardzo fajnie to wygląda. Tutaj jest gdzieś mój domek. O super, tutaj jest mój domek. Także myślę, że lecę dalej. Nie ma czasu do stracenia. Lecimy dalej. Jeszcze wyżej zobaczymy, co tutaj jeszcze wyżej tak naprawdę na nas czeka. Okej, jakieś dziwne przejście. O, tu nie mogę iść. O, i jestem na najwyższym punkcie teraz właśnie tej wieży. Boję się tutaj wychodzić za te barierki, żeby nie spaść. Także tylko tak sobie będę chodził, ale widzimy, że tutaj są bardzo ładne tereny w okolicy tego miasta. Naprawdę bardzo mi się podobają. Także świetnie według to miasto tutaj z góry się prezentuje. No zobaczcie, widać nawet tamto tajemne podziemne przejście na tamtą autostradę nawet widać. Także ja kieruję się w dół, jeszcze zjedzony chlebek oczywiście na samej górze. I lecimy, myślę, w dół. Ale ta wieża naprawdę jest wysoka, tak? Z zewnątrz się aż taka wysoka nie wydawała, a tak naprawdę tutaj dość długo się rzeczywiście schodzi po tej drabince właśnie, żeby zejść na dół. No dobra, to ja jeszcze lecę, słuchajcie, obrobić plony i później będziemy już kończyć odcinek. Słuchajcie, lecę po motykę. Lecę po motykę, lecę po motykę. Gdzie jest ta motyka? A motyka jest już od razu tam, okej. Ale super, dobra. Czyli lecimy po motykę. Motyka jest, dobra. I oczywiście zbieramy sobie wszystkie tutaj nasionka, żeby były.
Słuchajcie, także słuchajcie, już zebrałem całe zboże, jak tutaj przed chwilą widzieliście. Jest go prawie 2 staki, także dość nieźle. Także tak, ja odkładam sobie tutaj nasionka i oczywiście zboże. Jeszcze oczywiście będziemy musieli zasadzić nasionka, także oczywiście je sobie zasadzam. Okej, nasionka jak widzieliście już są również zasadzone, także odkładam je sobie tutaj, nasze zboże i motykę i odkładam sobie tutaj i niech nasionka rosną już do kolejnego odcinka, w którym również oczywiście dostanę wypłatę za dobrą robotę, którą jak widzicie tutaj przed chwilą zrobiłem. Także co, ja się z wami znowu pożegnam, może tym razem tutaj w moim domku. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Pamiętajcie, że jedna łapka w górę to czyli $20 dla mnie oraz na 10 łapek w górę będziemy adoptowali pieska w następnym odcinku. Także co, ja się z wami żegnam, na razie i cześć!